Hej i hello! Witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy wyjątkowego gościa, Olę Petrus. Kobieta wielu zawodów, bo i stand-uperka, i dziennikarka, i aktywistka. Mam zamiar dzisiaj zrobić taką twoją metamorfozę sceniczną i bardzo jestem ciekawa, czy to się w ogóle uda i czy ty się będziesz w tym dobrze czuła, bo zawsze jak ja Olę spotykam, to jest nieprawdopodobna.
Mhm. <laughs>
Ma piękne, niebieskie, zielone cienie, kolorowe usta, po prostu y, niesamowite przede mną wyzwanie, ale najważniejsze, żebyś ty się w, do, w tym dobrze czuła.
No ja się bardzo ekscytuję, bo szczerze mówiąc zawsze tak jest właśnie, że jak gdzieś mam na przykład jakieś nagrania, muszę wręcz walczyć z makijażystkami, żeby troszkę więcej mi tego dały, bo na przykład już nieraz słyszałam argumenty pod tytułem, no masz już kolorowe włosy, to już wystarczy, to nie będziemy robić mocnego makijażu, tak?
A Ola, masz taki jeden look sceniczny, czy po prostu to wszystko zależy od nastroju?
Zazwyczaj staram się, że to są po prostu czerwone usta, gruba czy, czy ciemna kreska i w zależności od nastroju, czy robię sobie wtedy tylko jasną powiekę, czy też tam trochę podciągam i, i dodaję taki, taki trochę, trochę, trochę smoka.
Mamy. Przygotowaliśmy skórę przy pomocy oczywiście y, idealnego y, podkładu na scenę, który jest takim podkładem naprawdę długotrwałym, wytrzymuje długie godziny.
Mhm.
I pod spodem nałożyłam bazę, która ten make-up utrzyma. Make-up sceniczny musi być make-upem po prostu długotrwałym. Co ty powiesz na to, jak ja y, będę robiła jedną stronę i ty stwierdzisz, że okej, podoba mi się, to będziesz sobie wyrównywała drugą, żeby też się nauczyła, no bo to chodzi o, też o naukę oczywiście, nie?
Dobra. No, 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 tak, jak najbardziej, no to o to chodzi.
Bardzo ważne jest to, żeby najpierw zneutralizować to, co mamy pod oczami, a ten twój kolor pod oczami jest taki bardziej y, fioletowy, więc najpierw trzeba użyć neutralizatora.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę y, dla mnie to jest jeden z najważniejszych produktów w makijażu, ponieważ on neutralizuje właśnie te wszystkie zasinienia pod oczami. I co widzisz? To jest, a to jest dopiero tylko neutralizator.
Nie, no jakby no różnica jest ogromna zdecydowanie i to jest coś, z czym ja się dużo borykałam i też właśnie dlatego, że na przykład miałam wrażenie, że jak nakładałam korektor, to nadal je widziałam, tak?
Ale słuchaj, ale to jest neutralizator, a jeszcze musimy potem nałożyć właściwy korektor, który ma żółty ton i jest o ton jaśniejszy od koloru podkładu.
Mhm.
I jak? Widzisz różnicę?
No. Je-, jest po prostu jednolicie, tak? No to jest zupełnie co innego, jakby to oko jest w zupełnie innym miejscu. Czyli to jest neutralizator i na to jest korektor.
Tak, tak. Chcesz spróbować sobie nałożyć?
No, dobra.
Czyli tak, najpierw nakładasz neutralizator. Tam, gdzie widzisz te takie y, przebarwienia, zasinienia, nakładasz neutralizator. Ja jeszcze tylko Wam y, powiem, że wcześniej nałożyłam taki świetny Repair Eye Cream Intense. To jest taki krem, y, który posiada w sobie już y, primer, czyli przygotowuje do tej perfekcyjnej aplikacji. Fajny jest ten pędzelek, widzisz?
A, jaki?
On trochę przypomina ten y, opuszek palca, więc też bardzo, bardzo, bardzo przyjemny produkt.
Mhm.
No a teraz jeszcze rozświetl.
Mhm.
Nie możemy skończyć z tym różowym neutralizatorem i też sobie delikatnie wszystko ładnie wklep.
Mhm.
I wiecie, co jest niesamowitego, że nakładamy naprawdę dwie warstwy tych korektorów i zobacz, Ola, nie wiem, czy masz takie wrażenie, że tutaj się nic nie zbiera.
Nie no, jest mega. Jest naprawdę
Jest Pani usatysfakcjonowana? Czy pierwszy krok jest ok?
jak najbardziej pierwszy krok jest okej.
To dobrze. Te korektory, pierwszy to był taki kolor, który się nazywa Light Bisque, to jest ten kolor różowy, neutralizator.
Mhm.
A potem kolor, który się nazywa beż, bo twój kolor podkładu to też jest beż, czyli kolor beżowy. No i teraz słuchajcie, contouring. Uwielbiam konturować przy pomocy tej palety Toma Forda. Tak naprawdę w naturze dążymy do owalu, bo to jest ten perfekcyjny kształt twarzy, więc tutaj trzeba też dążyć do owalu. Robię sobie taką linię tutaj.
Mhm.
Potem y, chciałabym troszeczkę wyszczuplić linię żuchwy, więc robię sobie troszeczkę y, tego konturu na linii żuchwy.
Mhm.
Zabieramy tutaj czoła.
Mhm.
Podkreślamy nos, czyli tutaj robię sobie taką kreskę i kółeczko.
Mhm.
Widzisz?
Mhm.
Biorę sobie taki beauty blender i ten, ta, ta gąbeczka, która jest gąbką delikatnie zwilżoną, bo ważne jest to, żeby ta gąbka była delikatnie zwilżona.
Mhm.
Wszystko sobie pyk, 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 pyk blendujemy. Wiesz, co też jest ważnego?
Mhm. Mhm.
Żeby blendować tak punkt po punkcie, nie rozcierać, tylko delikatnie sobie to wszystko blendować, wklępywać.
Mhm. Okej, czyli wklepywać.
Tak, dlatego, że jak sobie rozcieramy, to, to ścieramy sobie to konturowanie.
Mhm.
Tak naprawdę zależy nam na tym, żeby ten kontur był dosyć wyraźny.
Mhm.
Można sobie to jeszcze bardziej utrwalić pudrem, czyli ja tak, y, użyję takiego y, jasnego pudru transparentnego, żeby ten kontur jeszcze utrwalić tu, tutaj pod kością policzkową.
Mhm. Mhm.
I lubię sobie y, nie omiatać, tylko wklepywać, bo wtedy ten puder rzeczywiście lepiej utrwala.
Mhm.
No i oczywiście wezmę sobie taki bardzo fajny, zimny kolor pudru brązującego i te kontury, które robiłam wcześniej przy pomocy bronzera, utrwalę i wzmocnię właśnie tym pudrem brązującym.
Mhm. Teraz ja.
No i zobacz, Ola, ten contouring, widzisz? On może być, przez to, że jest najpierw krem, potem jest puder, on może być troszeczkę mocniejszy, bo to przecież make-up sceniczny, prawda?
Mhm.
Także słuchaj, yy, zaczynamy. Yy, widzisz, jest ta linia, prawda?
No okej.
Ta tu do kącika mniej więcej do połowy i robisz sobie taką E.
Linia tu, tu. Dobra.
O właśnie, widzisz, masz tę tą swoją metodę, dobra metoda. Tak jest, bardzo ładnie. Czyli już mamy pierwszą linię. Wow.
I teraz po żuchwie.
Po żuchwie, tak jest. I tak, pod noskiem, pod noskiem.
I... Mhm.
Czyli widzicie, jakie są te linie, prawda?
No dobra, spróbujmy. Okej.
No i potem, Ola, mamy ten puder. To tak, najpierw pod oczka.
Mhm. Mhm.
Troszkę sobie takim, ale właśnie wklepuj, a nie y, omiataj, bo wtedy to się lepiej utrwali.
Dobra.
Tak jest. Pod kością policzkową. Mocnij sobie to konturowanie przy pomocy takiego pudru brązującego tym takim ściętym pędzlem. Także i właśnie bokiem tego pędzla wzmacniasz sobie ten kontur, który sobie wcześniej zrobiłaś przy pomocy z bronzera w kremie.
Dobra. Mhm. Mhm.
No i jak wygląda ta wykonturowana wersja Ciebie?
No, jakby zdecydowanie lepiej, ba- bardziej gotowa do zrobienia makijażu niż jak zazwyczaj sama robię. Nie no, jakby pięknie.
Gotowo do zrobienia makijażu. Bardzo ciekawe, a my jesteśmy już w końcu w połowie.
No, znaczy, wiesz, dla mnie makijaż się zaczyna w momencie, kiedy jakby robię kolor i oczy i tak dalej, tak?
<laughs> Bardzo ciekawe. A, czyli...
To jest robienie bazy.
Okej, no tak, no widzisz, to, czyli u Ciebie kolor, to musi być kolor. Czyli co, teraz jeszcze brwi. Ja, ja żeby widzieć, jak ten make-up ma wyglądać, muszę jeszcze sobie troszeczkę uporządkować brwi. Ja lubię sobie zawsze podnosić te brwi przy pomocy wosku. Takie mydełko brow soap jest naprawdę niezastąpione i wyczesuję te brwi do góry. Zresztą wiecie, bardzo modna jest te, teraz ta laminacja brwi, gdzie te brwi są takie podniesione, więc ten y, wosk naprawdę mi to ułatwi. No i oczywiście kredka do brwi. Uwielbiam te mikro brow pencile, to tak się nazywa. Czyli domaluję w niektórych miejscach włoski, tam gdzie widzę przerwy w łuku brwiowym, żeby, żeby one nabrały takiego charakteru.
Mhm.
I zawsze jak ten pigment jest za mocny, możemy sobie te brwi tą y, szczoteczką przeczesać do góry i wtedy tym, ten pigment jakby wtapia się w łuk brwiowy.
Mhm.
Wygląda to wtedy bardziej naturalnie.
Nie no, to jest spoko. To jest bardzo spoko. A zatem właśnie jakby, y, ja jedyne co robię z brwiami, to chodzę na nitkowanie, bo to jest jedyne coś, co jestem w stanie przeżyć, y, mam bardzo niski próg, próg bólu. Y, y, no, widać, że nie byłam na nitkowaniu ostatnio, ale no, dobra.
Nie? Czyli pamiętaj, zaczynamy od mydełka i potem, y, kre, i potem ta mikro y, kredka.
Dobra. Mhm. I co, tak do, do góry?
Tak do góry, do góry, do góry.
Znaczy...
Nie w bok, tylko do góry, w ten sposób, tak jest, bo wtedy widać te przerwy i można sobie wtedy widać, gdzie trzeba wypełnić te y, ubytki.
Okej.
Świetnie. I zobacz, jak już, jak już się robi kształt, prawda?
Mhm.
Pamiętajcie też o tym, że brwi to są siostry, nie bliźniaczki, więc aż tak równe nie muszą być i tak, aż tak identyczne. Może nie to, że równe, ale aż tak identyczne. Nie uklepujmy tych brwi, tylko zawsze jak wyczesujemy, wyczesu-, wycze-, wyczesujmy je do góry.
Nie jestem, że tak powiem, przerażona, tak? Szczególnie, że wiem, że będzie mocny makijaż oczu, to faktycznie jakby w tym momencie...
Uff.
<laughs> Ten. Y, na pewno inaczej, y, y, w tym, przy takich brwiach na pewno bym nie zrobiła neutralnego makijażu, tak?
Aha, okej. Ale mam zadanie. I zaczynamy od konkretów. Ja lubię bardzo te cienie takie kremowe, dlatego że można nakładać bardzo, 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 bardzo dużo warstw, łatwo się je blenduje i się nie osypuje, bo ty mówisz, że ty masz zawsze ten problem, że te cienie się osypują.
Mhm. Albo zbierają w rowkach w momencie, kiedy właśnie są kremowe.
Dokładnie. I wiesz co, ja zauważyłam ten cień, na przykład jak przyszłaś, miałaś taki cień rozświetlający i ten cień rozświetlający, który miałaś, powieka przebijała.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc bardzo ważne jest to, że jak nakładasz nawet cień rozświetlający, one są zazwyczaj przezroczyste, to trzeba nałożyć bazę i potem no, dopiero cień rozświetlający, bo on i bardziej się trzyma i ten kolor jest bardziej intensywny przez to, że ta powieka jest po prostu zneutralizowana.
Mhm. Mhm. Okej.
Dlatego też ja nakładam taki cień, który się nazywa Melted Pink. Mamy taki kolejny produkt, który ja uwielbiam, Color Bark. To jest cień kremowy o takim bardzo głębokim brązowym kolorze.
Mhm.
I ten cień Zastosuję po prostu jako liner, ale taki troszeczkę grubszy. Przy tych oczach przedłużam sobie linię wodną dolnej y, linii rzęs, widzisz? I wtedy widzę, jak ta kreska powinna mieć kształt.
Mhm.
Do połowy oka robię sobie taką kreskę. To nie jest perfekcyjne, nie, nie perfekcyjne, nie przerażaj się, dlatego że to jest krem, a krem na kremie bardzo łatwo się rozblendowuje, więc ja sobie teraz rozblendowuję przy pomocy takiego pędzelka kulki, który się nazywa Eye Smudge Brush. Widzisz? To już się coś zaczyna, już się coś zaczyna, tak, dobrze.
Uuu, to już jest fajnie. To już się zaczyna dziać, tak.
Przy Twoich oczach też bardzo ważne jest to, żeby użyć takiego czarnego eyelinera, to się nazywa double liner, żeby to oko podnieść w górę, więc tym...
Mhm. Mhm. No właśnie brakowało mi, tak naprawdę w tym momencie to tylko mi brakuje właśnie tej takiej czarnej kreski. I to, to jest to, co Ci wspominałam, że miałam do czynienia właśnie z makijażystkami, które na przykład na tym etapie zostawiały już oko, bo twierdziły właśnie, że biorąc pod uwagę, że mam kolorowe włosy albo że jakąś tam szminkę, że już nie mogę mieć tego takiego czarnego. A ja po prostu w tym momencie zazwyczaj szłam gdzieś sobie i sobie malowałam.
Nie no, czarne to jest absolutnie must have przy Twoich oczach.
Mhm.
I to, co robię, widzisz, delikatnie sobie naciągam tutaj oko i robię sobie ten liner pomiędzy linią rzęs, udając po prostu rzęsy.
Mhm.
Staram się zrobić ten eyeliner ciut grubszy w samym kąciku.
Mhm.
Podam Ci taki bardzo fajny trik przy tak zwanych hooded eyes, widzisz?
Mhm. Mhm.
Normalnie jak ja bym ten eyeliner przeciągnęła dalej, to to oko by szło dalej. Ale ja staram się troszeczkę wcześniej kończyć ten liner niż linia rzęs i dzięki temu, widzisz, to oko idzie nam w górę.
Mhm. Mhm. No tak.
I znów mamy tu krem
Mm.
i sobie to rozmazujemy.
Mhm.
Czyli musi być bardziej czorno w kąciku, prawda?
Mhm. No.
Widzisz? I widzisz, że już to oko idzie, w, idzie do góry?
Mhm. No.
No ale jeszcze musimy Ci to oko rozświecić, no bo przecież jesteś sroczka i lubisz kolor, ale jeszcze musimy też gdzieś przemycić ten turkus, no bo przecież tam musi być kompromis, więc zaraz to zrobię.
No.
No i wiesz, jesteś sroczka, więc oczywiście y, cień, bez którego ja się nie rozstanie, nie rozstaje, Lux Moonstone. Zobacz, jakie piękne drobiny. Ja lubię te cienie rozświetlające nakładać palcem, dlatego że wtedy y, lepiej się, one się nie, ro, nie obsypują i, y, i są takie bardziej intensywne.
Mhm. Mhm.
Prawda?
Wow.
O, widzę uśmiech, czyli roz, już, już rozświetlenie jest, tak? Niezastąpiony liner Maka, zobacz.
U- uwielbiam te linery.
Uwielbię.
Uwielbiam.
I zobacz, delikatnie sobie podkreślam dolną linię rzęs, tylko trzeba to bar- bardzo uważać, bo jak to się coś nie uda, to jest naprawdę tragedia, żeby to zmyć, ale jest mega trwały.
Mhm. Mhm.
No to przemyciłam trochę twojego, twojego cienia, prawda?
No i właśnie, i to jest fajne właśnie, że można, wystarczy i ta jedna dolna kreska po prostu w tym innym kolorze wybijającym się i to jest dokładnie jakby, wiesz.
A robi kolor, co? No i jeszcze wytuszujemy rzęsy. Smoky Eye Mascara oczywiście niezastąpiona. Fajne jest to, że można nakładać parę warstw i zawsze to po prostu nie skleja rzęs.
Mhm.
I wiesz co, natomiast jak malujesz tę dolną linię rzęs, to tylko delikatnie Yy, dotykasz tych rzęs, żeby więcej było makijażu na rzęsach górnych, a mniej na dolnych.
Mhm. Mhm. Mhm.
Żeby nie przyciągać uwagę do tego.
No i żeby też nie przykryć tego koloru eyelinera z dołu, nie?
Dokładnie tak.
Mm, nie, ny.
I zobacz, widzisz, jak to oko idzie jednak do góry?
No.
Zobaczcie, widać to? Widzę uśmiech. A czy jest wystarczająco koloru?
Tak, tak, tak. To jest taki właśnie akcent pod tytułem, że jakby u góry jest glam, a na dole jestem ja.
Tak? No to, no to super. To co?
No, to mi się bardzo podoba.
To, czyli tak, czyli idziemy dalej, tak? Możemy nakład-, możesz ty próbować.
O Jezu. <laughs>
<laughs> To jest baza cień, kolor Melted Pink po całości powieki ruchomej.
Mhm.
Zobacz, jakie one są kremowe, prawda?
Mhm.
Yy, I możesz sobie to potem rozblendować palcem. Dokładnie tak.
Nie mam odcisków palców, bo czasami jest tak, że właśnie jak jest taki kremowy, który mocno się ściera, to dotkniesz palcem i po prostu jest taka dziura po palcu jakby się robi, nie? A tutaj tego nie ma.
Potem mamy ten taki y, ciemny brąz. Pamiętasz, jak to było?
Tak.
Nie bój się tego i najważniejszy jest ten y, kierunek, czyli jakby przedłużamy przy otwartym oku dolną linię y, rzęs. Idziemy w górę. Dokładnie tak, Ola. No ty jesteś manualna na maksa. Możesz i tą, tą, kre-, tą kreskę dociągaj sobie tak mniej więcej do połowy powieki i ona od połowy powieki powinna być coraz grubsza.
Mhm.
Ślicznie to zrobiłaś, nawet powiem Ci, to wygląda bardzo dobrze jako kreska, jako taka, no ale ponieważ robimy to, patrzcie, no rewelacja.
Mhm.
Ponieważ robimy to a la smoki, więc sobie te wszystkie y, rozcieramy delikatnie, rozcieramy.
Yy, wklepywać. Rozcierać, okej.
Widzisz, jak to się delikatnie, dobrze rozciera?
Mhm. Wow, trochę przegięłam.
Ważniejszego, nic się nie, bardzo, do-, słuchaj, nic się nie przejmuj, dlatego że to wszystko sobie ładnie roze-, rozetrzemy potem.
<laughs> Mhm.
Y, mamy tu ten, ten cień, y, oczywiście Moonstone na paluszek i po cało wklepujesz w powiekę ruchomą.
I ten shimmer.
Dokładnie tak. No, z tym nie może, nie, wiem, że jesteś sroczka i y, lubisz, więc możesz sobie tutaj tego nakładać tyle, ile chcesz. Na pewno się tym y, nie zrobi sobie krzywdy.
Mhm. Mm.
Ten cień rozświetlający nie jest cieniem przezroczystym, więc on fajnie ci to oko rozświetla.
Tak.
No i pamiętaj o tym, że przy tak zwanych hooded eyes, jak to się nazywa, czyli im bliżej kącika, ten liner powinien być y, troszeczkę cieńszy, idąc do zewnątrz powinien być grubszy.
Mhm. Dobra.
No i Ola, teraz oczywiście ten twój liner, ja wiem, tylko uważaj z nim, bo żeby nie przesadzić, bo jak coś się rozmarzy, to ja nie wiem, jak to tego się pozbędziemy.
Ojej. <laughs> No.
Czyli widzisz, po całości linii rzęs, ale ja wiem, że ty masz y,
A, a tutaj to nie była taka pewna.
doświadczenie, więc na pewno ci to dobrze wyjdzie.
O rzęs.
Widzę, że zahaczasz o linię wodną i ja ci powiem, że bardzo mi się to podoba, wiesz?
Zahaczyłam u góry z...
Aż poprawię to. Mm, bardzo ładnie, super. No i teraz oczywiście rzęski, czyli smoki i maskara. Pamiętaj, najlepiej takimi y, zygzakami, dwie, trzy, cztery warstwy na górze i tylko delikatnie na dole.
A, mhm.
Widzisz? Bardzo dobrze. Najlepiej takimi zygzakowatymi ruchami, żeby dojść do samej linii rzęs.
No i żeby grudki zdrapać, nie?
Dobrze? Dokładnie. No i pamiętaj, na dole tylko dotknij delikatnie.
Mhm.
Żeby to było lekkie, żeby nie, zbier-, nie, nie zabierać tej pięknej zieleni, którą tak lubisz, prawda?
Mm.
No kurczę.
Nie no, bomba. Po prostu bardzo mi się podoba. Tak, tak. To, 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 to może być ten taki mój poważny make-up.
Tak? No to super. Słuchaj, jest taki kolor, on się nazywa Coco. Uwielbiam ten kolor pomadki, bo on właściwie pasuje do wszystkiego.
Mhm.
Ja delikatnie kontur zrobię nad linią Twoich naturalnych ust. Yy, I yy, słuchaj, tak sobie myślę, że wykończę to tak zwanym yy, water lip, czyli takim mocnym, pięknym błyszczykiem na środku.
Mm.
W kąciku staram się, żeby było troszeczkę ciemniej, więc też w kąciku nakładam tą pomadkę Cocoa Róż Latte i on jest też w takim brązie.
A.
Jego można używać, słuchaj, i do ust, i do policzków.
U.
Crushed Creamy Color for Cheeks and Lips.
Mhm.
Yy, I ja sobie tutaj użyję go na, yy, do wypełnienia tej centralnej części ust.
Mhm.
Wiesz, co to jest też fajne? Dlaczego? Dlatego, że można to używać nawet jako róż.
Cień? A, okej.
Uśmiechnij się. Troszeczkę. No i Water Lips to nakładam na ca-, samą centralną część ust. Czy możemy troszeczkę nadać rozświetlacza?
Wow. Tak, jak najbardziej.
To ostatnio miałam, słuchaj, szkolenie, e, z takim, e, międzynarodową artystką i ona mi podała fajny bardzo patent. Słuchaj, wzięła ten krem, e, pod oczy, który jest, tak, e, który jest taki bardzo nawilżający.
Mhm. Mhm.
No i troszeczkę biorę ten nasz rozświetlacz, e, i mieszam z tym kremem pod oczy.
Mhm. U.
I robi się taki piękny, kremowy rozświetlacz, który nakładam, słuchaj, tutaj na szczyty kości policzkowych.
O, fajne. No, to nie, to tak, tutaj też zazwyczaj daję.
I możemy jeszcze dodatkowo utrwalić sobie to rozświetlenie przy pomocy tego rozświetlacza Pink Glow.
Mhm.
Czyli znów tam, gdzie nakładałam ten rozświetlacz, wzmacniam jeszcze tym rozświetlaczem pudrowym, żeby to się dłużej trzymało.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli wiesz, krem wzmacniamy potem pudrem.
Ale to jest w ogóle... Że tak, dobra. <laughs> Nie, bo po prostu ja no, oglądam mnóstwo tutoriali makijażowych i właśnie zawsze sobie, Boże, jak one są fajnie, tak mają wyrzeźbione te twarze i właśnie tak fajnie rozświetlone tam, gdzie trzeba, czy coś. Ja już zazwyczaj po prostu tylko się skupiam na ewentualnie oku właśnie, bo to, to jest to, co potrafię odtworzyć, ale pierwszy raz po prostu mam totalnie jakby, jej, podoba mi się, bardzo mi się podoba.
Jesteś bobiowy, y, kolorowy ptak.
Po prostu yy, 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 aż, aż żałuję, że teraz nie mam żadnego nagrania czy czegoś, bo to bym w końcu mogła wykorzystać, ale nie, naprawdę jakby jest to, i jest to faktycznie, mimo że jest dużo kroków i mimo że jakby użyłyśmy troszkę tych rzeczy, to jest to dosyć proste do odtworzenia. I, i co najlepsze, jest to prostsze do, y, Te kosmetyki są tyle fajne, że są proste do poprawiania. Że właśnie nie ma czegoś takiego...
To prawda. I się nic nie odsypuje, bo ty mówisz, że zawsze...
No dokładnie, nic mi się nie osypuje. Yy, bardzo łatwo to w ogóle, yy, to co jest zawsze największą zmorą, jak się gdzieś podróżuje, właśnie, że te paletki, te cienie i tak dalej, to trzeba wszystko brać i to zajmuje mnóstwo miejsca. A tutaj wszystko jest w takich sztyfcikach fajnych i w ogóle to jest...
I nawet możesz sobie palcem wszystko rozsmarować, prawda?
No dokładnie i mogę zrobić szybki makijaż. Mówię, ja mam tendencję nawet do tego, że wiesz, kończę jakiś projekt, nie wiem, pracę czy coś, wsiadam w samochód, jadę na występ, wbijam do, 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 do klubu albo właśnie jeszcze w samochodzie się zaczynam malować. No i to nie są najłatwiejsze warunki, tak? I właśnie fakt, że nie muszę wyciągać tych wszystkich pędzli, tylko po prostu mogę to paroma, że tak powiem, dotknięciami palca zrobić. Nie, no po prostu mistrzostwo świata, no. Kurde, ej, fajnie, ładnie.
Mega się cieszę. Ola, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo za udział w programie, za to, że poddałaś się tutaj mojej takiej mini, mini metamorfozie.
Mm.
To teraz jeszcze sobie popraw włosy po swojemu.
Tak, właśnie po, po swojemu jeszcze ten, żeby być tak totalnie jak, jak, jakoż ja.
No proszę.
Nie, no po prostu...
No słuchaj.
Uh, ekstra, bardzo mi się podoba.
Szkoda, szkoda, że już jest taki wieczór, nagrywamy, że nigdzie nie masz dzisiaj wychodzenia.
Eee, spoko, zaraz coś znajdę. Zaraz coś wymyślę, odpalę Tindera, będzie okazja.
<laughs>
<laughs> Natomiast naprawdę, naprawdę, naprawdę powiem Ci, że wow. Y, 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 kompletnie jakby odczarowałaś dla mnie to, że to jest y, y, takie skomplikowane i tyle rzeczy trzeba robić. Wiesz, bo jak się ogląda na przykład właśnie te takie konturowanie na internecie, to tam ludzie sobie prawie, kurde, całą twarz malują, wiesz, jak u chirurga plastycznego, nie? I tam jest tyle tych elementów, a tutaj po prostu chwilka, moment, dwa patenty i...
Mam nadzieję, że też odczarowałam tą markę Bobbi Brown jako taką markę y, y, naturalną bardzo, prawda?
Zdecydowanie tak, jakby y, fajnie, że po prostu inaczej, y, mogę na niej zrobić taki fajny, porządny makijaż i po prostu jakiś element wdrożyć, tak jak tutaj mamy tak naprawdę, tak? Jakiś gdzieś tam z zewnątrz jakiegoś kolorku, ale tak czy inaczej będę miała wtedy pewność, że te ogólne jakby płótno będzie zadbane i zrobione ładnie. Nie, naprawdę jestem mega zachwycona po prostu jakby tak.
Ola, to dziękuję bardzo.
Dzięki.
Ola, jeszcze raz Ci bardzo serdecznie dziękuję, to była wielka przyjemność.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Jeżeli Wam się podobał makijaż Oli, proszę subskrybujcie mój kanał, dajcie kciuka w górę.
Tak.
Bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Do zobaczyska. Pa.
Pa.